Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z marką LenovoLegion. Dzisiejszy odcinek będzie połączeniem tematyki filmów i gier. Przeanalizuję w nim początkową scenę z gry Wiedźmin trzy i pokażę wam metodę wprowadzenia widza w akcję metodą odkrywania kart. Ale zanim do niej przejdziemy, przedstawię wam klasyczną metodę wprowadzenia widza, czyli taką, w której zaczynamy od szerszych planów pokazujących nam miejsce, w którym odbywa się akcja. Następnie podchodzimy bliżej, żeby poznać bohaterów, a gdy już wiemy, gdzie jesteśmy i kto jest bohaterem, kamera podchodzi jeszcze bliżej, żeby przedstawić nam ich emocje. Czyli trochę tak jak w klasycznych bajkach dla dzieci. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami w wielkim zamku żyła sobie księżna Anna. Czyli pokazujemy najpierw w szerokich planach miejsce, potem podchodzimy do bohaterów i kiedy znamy już bohaterów akcji, możemy podejść jeszcze bliżej, żeby pokazać ich emocje. Będąc przy tym fragmencie gry, nawiążę do mojego poprzedniego odcinka związanego z opowiadaniem kolorystycznym w filmie, ponieważ tutaj również można to zauważyć. Spójrzcie na to, jak z kolejnym rozdziałem zmienia się kolorystyka gry. Jeśli nie widzieliście odcinka o kolorach, to zapraszam was serdecznie, a teraz wróćmy do tematu, czyli odkrywania kart. Fragment, który widzieliście, zaczyna się od muzyki i wyciemnienia. Następnie w ciasnych kadrach mamy pokazanego żołnierza, więc pierwsza informacja, jaką otrzymuje widz, to to, że bohaterem tej sceny jest jakiś wojownik. Po kolejnym wyciemnieniu za jego plecami widzimy walczących rycerzy, więc dostajemy informację, że akcja dzieje się w trakcie bitwy. I tutaj pojawia się wprowadzenie prawdziwego bohatera, bo wraz z kolejnym odkrywaniem kart dowiadujemy się, że bohaterem wcale nie jest ten żołnierz, tylko Yennefer. Ale zanim to nastąpi, została ona wprowadzona w taki sposób, że bez zatrzymania na chwilę filmu ciężko jest to zauważyć. Podobnie z fragmentem, który widzieliście przed chwilą, bez stop klatki czy spowolnienia nie jesteśmy w stanie zauważyć, że w formie flashbacków widz zostaje wprowadzony w to, co wydarzy się za chwilę. I tak dla wyjaśnienia. Kolorem brązowym zaznaczyłem momenty wyciemnienia, na fioletowo oznaczyłem retrospekcję z podziałem na żołnierza i Yennefer, a na żółto oznaczyłem teraźniejszość, gdzie przedstawiona jest postać Geralta i Vesemira. Tutaj widzicie całą sekwencję montażową i nie trudno zauważyć, że dominuje tu retrospekcja i sceny z Yennefer, ale moment, w którym możemy zauważyć, że to ona, jest dopiero w trzydziestej piątej sekundzie, po tym jak do akcji wprowadzono już Geralta i Vesemira. Na wstępie dostaliśmy informację o jednym z bohaterów oraz o tym, że jest bitwa. Potem montaż staje się coraz bardziej dynamiczny i gdy przyspiesza do takiego momentu, że cięcia są co ułamek sekundy, napięcie opada. Podnoszenie i opadanie napięcia jest bardzo ważne, bo widz nie jest w stanie być przez cały czas w napięciu, dlatego należy dać mu chwilę wytchnienia. Przy wprowadzeniu kolejnych bohaterów ujęcia stają się dłuższe, a napięcie opada, tylko po to, żeby za chwilę podbić dynamikę.
Analizując tę scenkę, warto zauważyć, jak przebiega tu montaż retrospektywny, łączący przeszłość z teraźniejszością. Zastosowano tu match cuty i przenikanie, przez co skoki w czasie są płynne i w ten sposób łatwiej wciągnąć widza w akcję. Zanim przejdę do podsumowania odcinka, chciałbym zwrócić jeszcze waszą uwagę na punkt skupienia widza. Zobaczcie, w tym miejscu widzimy Geralta, następuje cięcie i jest on w tym samym miejscu, w którym skupiliśmy wzrok. Zachowanie punktu skupienia jest w montażu bardzo ważne, bo pozwala widzowi orientować się w przestrzeni i skupić na akcji. I przechodząc już do podsumowania. Jeśli chcemy wprowadzić widza do naszego świata, to możemy to zrobić na dwa sposoby. Klasyczny, czyli taki, w którym zaczynamy od przedstawienia miejsca, następnie podchodzimy bliżej, żeby przedstawić bohaterów, relacje pomiędzy nimi, emocje i ważne szczegóły. Druga metoda jest dużo trudniejsza i polega na tym, że zaczynamy od ciasnych kadrów, po to, żeby widz otrzymał na początku tylko część informacji związanych z miejscem i akcją, a z kolejnymi ujęciami budujemy napięcie i dostarczamy mu kolejnych informacji. A jeśli interesuje Was tematyka gier, to zapraszam do odwiedzenia polskiej społeczności Legion Gaming, gdzie możecie poznać ludzi, pograć z nimi w przeróżne gry, a w październiku społeczność świętuje miesiąc polskich gier i graczy i z tej okazji ekipa LenovoLegion przygotowała dla Was wiele ciekawych dyskusji i konkursów, w których możecie zgarnąć klucze do gier, akcesoria komputerowe, a nawet gamingowego laptopa. Jeśli interesuje Was ten temat lub chcecie wesprzeć jakoś mój kanał, to sprawdźcie proszę link w opisie. I na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.